Powiat Policki jest w trakcie prac polegających na adaptacji budynku przy ulicy Korczaka siedem w Policach na potrzeby poradni psychologiczno-pedagogicznej. W nowej siedzibie zrealizowane będą wszelkie wymagania w zakresie dostępności dla osób niepełnosprawnych. Budynek zostanie poddany termomodernizacji, co wpłynie pozytywnie na jakość powietrza, efektywność energetyczną budynku, redukcję emisji gazów cieplarnianych oraz zmniejszenie nakładów na opłaty za media. Poradnia udziela dzieciom i młodzieży pomocy psychologiczno-pedagogicznej, oferuje wsparcie w wyborze kierunku kształcenia i zawodu, a także zapewnia pomoc psychologiczno-pedagogiczną rodzicom i nauczycielom związaną z wychowaniem i kształceniem dzieci i młodzieży. Korzystanie z pomocy udzielanej przez poradnię jest dobrowolne i nieodpłatne. Wśród świadczonych usług znajdują się między innymi specjalistyczne programy terapeutyczne, kompleksowa pomoc psychologiczna, stacjonarne wsparcie dla dzieci i młodzieży, szkolenia i warsztaty rozwojowe, dedykowane programy profilaktyczne, konsultacje interdyscyplinarne i wsparcie w trudnych sytuacjach życiowych. Pomoc oferowana jest przez zespół doświadczonych psychologów i pedagogów. Inwestycja pomoże dostosować obiekt do współczesnych standardów i poprawi warunki świadczonych usług. Przebudowa wyniesie prawie pięć milionów pięćset tysięcy złotych, z czego cztery miliony pięćset tysięcy to dofinansowanie otrzymane z Funduszu Polski Ład.